Trzy rzeczy w nastawieniu, które jak zastosujesz, to one pomogą Ci w tym, żeby się odchudzić i być w świetnej formie do końca Twoich pięknych, długich dni. Pierwsze, zamiast takiego życzeniowego myślenia i mówienia sobie w kategorii marzeń, że chcę wyglądać super, afirmowania, w dzień i w nocy wyglądam fantastycznie, to mówimy sobie, ja jestem tą osobą, która robi co konieczne, żeby mieć lepsze zdrowie i lepsze życie i to wdrażamy, robimy to konkretnie. Druga z rzeczy, zmiana zawsze jest bolesna i warto jest zamiast zmieniać jednocześnie 5 rzeczy czy 10, to zmienić tylko jedną, czyli zacząć od rzeczy, którą wydaje Ci się, że jesteś w stanie zrobić i możesz to zrobić do końca dnia. Robić ją przez tydzień, przez miesiąc i dopiero czy ją wydłużać, czy dodawać dopiero kolejnej, jak już będziesz zbudowana, będziesz silniejsza. Trzecia rzecz to jest taka etyka pracy, czyli to jest to, że jak już podejmiesz to wyzwanie i powiesz sobie, ja jestem dla siebie ważna, robię to po to, żebym miała lepsze życie, żebym była zdrowsza, żebym była lepsza, lepszym wzorem dla mojej rodziny, dla moich bliskich, żebym wreszcie zaczęła siebie doceniać i mówisz to sobie, to jest tak, jak idziesz do pracy, masz robotę do zrobienia, to ją robisz. To tak samo robisz te rzeczy dla siebie, dla swojego zdrowia. Czyli jak jest do zrobienia trening, robisz go, a nie udajesz, że jest on do zrobienia, ale kto by się tam tym fatygował, tylko po prostu to robisz. Jak jest dieta do ugotowania i zjedzenia, upraszczamy ją, ale zjadamy. Więc mam nadzieję, że to jest dla Ciebie pomocne. Zostań tutaj po więcej i do dzieła.